Petroglify i piktogramy dinozaurów, figurki z Acambaro, kamienie z Ica czy nawet Biblia. Te oraz inne dowody przedstawione w pierwszej części tego materiału stanowią fascynujące dowody na to, że w pewnym momencie w historii ludzie i dinozaury mogli żyć obok siebie. Dziś zapraszam Was na kolejną porcję dowodów stanowiących potwierdzenie tej jakże niesamowitej teorii. Na początek chciałbym bardzo podziękować wszystkim osobom śledzącym kanał oraz powitać w naszym gronie najnowszych subskrybentów. A więc wielkie dzięki i witam. W 2004 roku paleontolog Mary Schweitzer badała w swoim laboratorium kość Tyrannosaurusa Rexa pobraną z kanionu w Montanie. Była zszokowana, gdy odkryła miękką, giętką tkankę wewnątrz kości. Późniejsza analiza wykazała, że zawierała czerwone krwinki i unikalne białko hemoglobiny. Białko to psuje się bardzo szybko, z pewnością gdyby dinozaury zginęły miliony lat temu, wszelkie ślady tego białka dawno by zniknęły. Aby upewnić się, że próbki nie zostały skażone pewnymi bakteriami, które mają hemoglobinę, ekstrakty skamieniałości dinozaurów wstrzykiwano szczurom przez kilka tygodni. Jeśli w próbce tyranozaura była choć niewielka ilość hemoglobiny, układ odpornościowy szczurów powinien wytworzyć wykrywalne przeciwciała przeciwko temu związkowi. Tak właśnie się stało w starannie kontrolowanych eksperymentach. Dowody na obecność hemoglobiny i wciąż rozpoznawalne kształty czerwonych krwinek w nieskamieniałej kości dinozaura są potężnym świadectwem przeciwko całej idei dinozaurów żyjących miliony lat temu. W 2009 roku zespół dr Schweitzer zbadał skamieniałą kość hadrozaura, podejmując ekstremalne środki, aby zabezpieczyć się przed zanieczyszczeniem lub błędną interpretacją. Wyniki opublikowane w czasopiśmie Science potwierdzają pierwotny wniosek, że tkanka miękka, w tym kolageny i aminokwasy wewnątrz kości dinozaurów, zaprzeczają wyginięciu ich miliony lat temu. Paleontolodzy opisali dziesiątki oryginalnych, niezmineralizowanych tkanek, w tym białka histonowe i DNA w kościach tyranozaura, kolagen kostny w jurajskim zauropodzie, białko keratynowe u Archaeopteryxa, chitynę i białko w osłonkach robaków prekambryjskich i tym podobne. Jednak eksperymenty nadal potwierdzają, że takie materiały mogą przetrwać tysiące, ale nie miliony lat. W kwietniu 2013 roku czasopismo Nature opublikowało raport o niesamowitym odkryciu w prowincji Yunnan w Chinach. Embrionalne szczątki dinozaurów zawierały złożone struktury organiczne. W 1967 roku Robert Liscombe, geolog naftowy pracujący dla Shell Oil Company, odkrył wzdłuż rzeki Colville na Alasce dobrze zachowane kości. Ponieważ kości były świeże, założył, że należą do mamuta lub żubra.
20 lat później naukowcy rozpoznali kości jako należące do kaczodziobego dinozaura Edmontozaura. Inne kości znalezione w tym złożu należą do dinozaurów rogatych i różnych dinozaurów mięsożernych, w tym karłowatego tyranozaura. Inni naukowcy odkryli podobne zamrożone kości dinozaurów. Na przykład w 1987 roku, pracując z naukowcami z Memorial University na Bylot Island, na wschód od północnego krańca wyspy Baffina, młody kanadyjski Eskimos wychwycił taki fragment kości. Został zidentyfikowany w ciągu kilku dni jako część dolnej szczęki dinozaura kaczodziobego. Została ona odkryta pod koniec XVI wieku w bazylice stanowiącej część starożytnego kompleksu sanktuarium bogini Fortuny w Palestrinie. Jest to rzymska mozaika podłogowa wykonana w I wieku przed naszą erą, która przedstawia pejzaż rzeki Nil od jej źródeł w górach Etiopii aż do ujścia w Morzu Śródziemnym. W górnym rogu widać czarnoskórych mieszkańców Etiopii, w dolnej części natomiast krajobraz egipski z chwili wylewu z kamiennymi budowlami i mieszkańcami. Mozaika przedstawia liczne dzikie zwierzęta jak nosorożce, ibisy, czaple, hipopotamy, krokodyle, wielbłądy i hieny. Niektóre z nich zostały podpisane. Pośród tego krajobrazu mniej więcej w połowie mozaiki, po jej prawej stronie, widzimy niezwykłą scenę. Trzech mężczyzn podejmuje walkę ze stworzeniem, które łudząco przypomina Eotytanozucha, terapsyda, który żył w późnym Permie i przez cały okres Triasu, a więc około od 270 do 200 milionów lat temu. Nie tylko wygląd stworzenia z mozaiki pasuje do ogólnej charakterystyki tego gada, lecz również podobieństwo do krokodyla pasuje do opisowej nazwy krokodyl lampart, które zostało zapisane na mozaice. Phil Currie, jeden z czołowych paleontologów kanadyjskich, odnalazł niemal kompletny szkielet prawdopodobnie najmłodszego dinozaura ceratopsa, jaki kiedykolwiek znaleziono. Starożytne artefakty pogrzebowe wytworzone przez kulturę Hongshan około 4000 lat temu z terenów dzisiejszych północno-wschodnich Chin wykazują uderzające podobieństwo do tego znaleziska. Kultura Hongshan umiejętnie rzeźbiła figurki w kształty zwierząt, smoków i ludzi z cennych materiałów, takich jak jadeit. Domy aukcyjne sprzedają owe rzeźby jako świńskie smoki ze względu na świńskie nosy na niektórych figurkach. Jednak niektóre figurki Hongshan to w rzeczywistości świnie, co wyraźnie pokazuje, że rzeźbiarze znali budowę ich ciała. Figurki owych świńskich smoków nie przypominają natomiast żadnego standardowego zwierzęcia. Można się zastanawiać, jak rzeźbiarze mogli wyrzeźbić zwierzę, które łudząco przypomina owego ceratopsa, mimo iż rzekomo nie widzieli go na własne oczy. Przypuszczalnie starożytni chińscy artyści nie mieli dostępu do skamieniałości w Kanadzie, a nawet Mongolii, gdzie paleontolodzy znaleźli skamieniałości protoceratopsów w połowie XX wieku. Nawet gdyby tak było, to czy byliby w stanie zrekonstruować zwierzę na podstawie kości szkieletu?
Marco Polo odbył podróż do Chin w drugiej połowie XIII wieku. Opowiadał, że widział tam 15-metrowego gada o szczękach wystarczająco dużych, by mógł połknąć człowieka i ogonie tak ciężkim, że zostawiał ślad na piasku, jakby ciągnięto ciężką belkę. Oto jego relacja. Widzimy tu ogromne węże o długości 10 kroków i 10 przęsłach w pasie ciała. W przedniej części, w pobliżu głowy, mają dwie krótkie nogi, trzy pazury, jak u tygrysa. Szczęki są wystarczająco szerokie, aby połknąć człowieka, zęby są duże i ostre. Cały ich wygląd jest tak groźny, że ani człowiek, ani żadne zwierzę nie może zbliżyć się do nich bez strachu. W dzień, z powodu wielkiego upału, czają się w jaskiniach, skąd nocą wychodzą na poszukiwanie pożywienia. Tygrysa, wilka lub cokolwiek innego, co zdołają znaleźć. Następnie idą do jakiegoś jeziora, źródła lub rzeki, aby się napić. Marco Polo w swojej relacji opisywał również, że w Chinach żyją osoby, które zajmują się polowaniem na owe bestie, gdyż ich jad stanowi antidotum na wściekliznę, używany był podczas łagodzenia bólów porodowych oraz jako środek na krosty. W Barcelonie w Hiszpanii znajduje się zabytkowy pałac Palau de la Generalitat de Catalunya. Znajduje się w nim kaplica świętego Jerzego. Front ołtarza autorstwa Antonio Sadurniego z 1450 roku przedstawia legendę o świętym Jerzym, księżniczce i smoku. Co ciekawe, ów smok łudząco przypomina notozaura, rodzaj Sauropteryga z rzędu notozaurów. Żył w Triasie na terenie współczesnej północnej Afryki, Azji i Europy. Osiągał długość około 3 metrów. Święty Jerzy bardzo często przedstawiany jest na obrazach i rzeźbach właśnie jako pogromca smoka. Jednak na wspomnianym już ołtarzu podobieństwo do notozaura nie może być przypadkowe. Czy więc zgładził on prehistorycznego gada? A może ów gad nie był aż tak bardzo prehistoryczny? Wśród wielu artefaktów wystawionych w muzeach w Paryżu znaleźć można małe pieczęcie cylindryczne w kształcie beczek z małym otworem w środku oraz wygrawerowanymi na ich obrzeżach różnymi wizerunkami. Były one używane do uwierzytelniania dokumentów, wskazywania własności lub ozdabiania artefaktów. Na jednej z pieczęci datowanej na 3,5 tysiąca lat przed naszą erą, znajdującej się w Luwrze, a znalezionej w Uruk w Mezopotamii, znajduje się interesujący obraz. Anton Moortgat, belgijski archeolog, opisał owe stworzenie jako smoki węże. Co równie ciekawe, pomiędzy ogonami smoków węży widać orła z głową lwa, a więc mitycznego gryfa. Trudno sobie wyobrazić, jak artyści z czasów starożytnych mogli stworzyć wierne odzwierciedlenie zauropodów oraz gryfa, jeśli nie widzieli ich na własne oczy lub nie dysponowali relacjami naocznych świadków.
W katedrze Carlisle w Wielkiej Brytanii znajduje się grób urodzonego około 1410 roku biskupa Richarda Bella. Zmarł w 1496 roku i został pochowany w owej katedrze. Grobowiec przykuwa uwagę dekoracjami wokół krawędzi. Dekoracje zawierają napisy w języku łacińskim oraz przedstawiają różne zwierzęta, w tym ryby, węgorza, psa, świnię, ptaka, łasicę, krokodyla i zwierzęta, które bardzo przypominają dinozaury. Te dinozaury mają długie szyje i ogony, a jeden z nich jest bardzo podobny w wyglądzie do apatozaura. Zgodnie z głównym nurtem naukowym niemożliwym jest, by były to dinozaury, gdyż nikt w XV wieku nie wiedział o ich istnieniu. Paleta została odnaleziona w Hierakonpolis w 1898 roku przez Jamesa Quibella i F. W. Greena. Przechowywana jest obecnie w Muzeum Egipskim w Kairze. Ma wymiary 63,5 cm wysokości oraz 42 cm szerokości i powstała około 3100 lat przed naszą erą. Przedstawia ona ostatnią fazę podboju Dolnego Egiptu oraz triumf Narmera. W centralnym pasie reliefów na rewersie palety znajdują się dwa stworzenia, które wyglądem przypominają zauropody. W sztuce starożytnego Egiptu i Mezopotamii te fantastyczne istoty są określone mianem serpopardów, gdyż stanowią połączenie ciała lamparta z długą szyją węża. W Pompejach odnaleziono wiele murali przedstawiających m.in. pigmejów w scenach z nad Nilu. Jeden z nich, znajdujący się w Muzeum Archeologicznym w Neapolu, przedstawia pigmejów, którzy walczą z dziwnymi stworzeniami. Zwierzę, na które polują pigmeje, przypomina wymarłego około 35 milionów lat temu Moeritheridae, jednego z najprymitywniejszych trąbowców. Z kolei zwierzę, które dosiada jeden z pigmejów, wykazuje niezwykłe podobieństwo do Sphenakodona, wymarłego 280 milionów lat temu. Fresk ów powstał prawdopodobnie około 70 roku naszej ery. Archeolodzy mówią, iż jest to hipopotam oraz krokodyl. Jednakże budowa anatomiczna tych zwierząt w ogóle nie przypomina zarówno hipopotama, jak i krokodyla. Krokodyl nie posiada grzebienia. Ma co prawda wyrostki, których rozmiar zwiększa się na ogonie, lecz na muralu wyrostki te wręcz przeciwnie, zmniejszają się na ogonie. Podobnie ma się sytuacja z hipopotamem. Nie ma on bowiem trąby jak zwierzę na muralu i ma zdecydowanie krótsze nogi. Kuku Yalanji to plemię zamieszkujące lasy deszczowe na dalekiej północy Queensland w Australii. Misjonarz Dennis Fields dowiedział się od starszych z Kuku Yalanji, że istota zwana Yarru żyła w zbiornikach wodnych w lesie deszczowym. Kiedy Dennis Fields poprosił plemiennego artystę, aby namalował dla niego Yarru, rezultat był zdumiewający. Artysta, który nie wiedział, jak mają wyglądać podręcznikowe dinozaury lub wymarłe stworzenia, stworzył obraz, który był dokładnym przedstawieniem tego, co wyglądało na plezjozaura. Obraz został w całości oparty na opisach przekazanych plemiennemu artyście ze starożytnych opowieści.
Plemię Dogonów to niezwykły lud zamieszkujący Mali w Afryce. Posiadali wiedzę o położeniu gwiazdy Syriusza B na długo przed jej odkryciem. Co ciekawe, w połowie XIX wieku plemię to wytworzyło również niezwykły artefakt. Wykonana z brązu figurka przedstawia Dogona jadącego na gadzim stworzeniu z długą szyją i długim ogonem. Dziwnie podobna do ptaka głowa z silną linią szczęki i prążkowaną głową przypomina niektóre ornitopody kaczodziobe, takie jak grypozaur, którego szkielet znajduje się w formacji Kaiparowits w Utah. Wzór na kształcie rombu na skórze pasuje do skamieniałych odcisków skóry odkrytych na dinozaurze w południowym Utah. Rozmiary jeźdźca Dogonów i grypozaura z dużym nosem są z grubsza wymodelowane we właściwych proporcjach. Co rusz na Ziemi odkrywane są kolejne dowody przeczące kwestiom historii naszej planety, postulowanej w głównym nurcie naukowym. Czy więc koegzystencja ludzi z dinozaurami jest jedną z nich? Czy jesteśmy okłamywani w aspekcie naszej historii i naszego miejsca na Ziemi? Czy nasi przodkowie żyli wespół z dinozaurami? Czy miało to miejsce miliony lat temu? Czy też zaledwie parę wieków wstecz? Jak zawsze zachęcam do otwarcia własnego umysłu na otaczające nas niezwykłe zjawiska i nieustannego poszukiwania prawdy.